Nie wierzę w słodziutką, milutką wersję chrześcijaństwa. Wierzę, że są dołki, że są trudy, że są wyzwania, że są ciemne doliny, przez które trzeba przejść. I że to jest część tego pakietu, który dostaliśmy. I myślę sobie, że gdybyśmy mieli właśnie wszystko podane na tacy, gdybyśmy mieli takie gładziutkie życie, nie potrafilibyśmy go doceniać, nie potrafilibyśmy być za nie wdzięczni i nie potrafilibyśmy, co gorsza, współczuć tym, którzy przechodzą przez właśnie ciemną dolinę. Nie, nie potrafilibyśmy z nimi płakać i w ogóle nie potrafilibyśmy ich choć w części zrozumieć. Dlatego jeśli teraz przechodzisz przez ciemną dolinę, to chcę ci powiedzieć, chcę ci obiecać, że jest światełko na końcu tego ciemnego tunelu i że jest to, nie jest to światło nadjeżdżającego pociągu, ale jest to nadzieja, która ma cię podnieść. Życzę ci wszystkiego dobrego, wytrwaj, nie poddawaj się, walcz. Dopóki walczysz, zwyciężasz. Uda ci się.